Karolina, powiedz nam proszę, jaki ty masz stosunek właśnie do takich sesji w pismach tego rodzaju? Czy chciałabyś wziąć udział w takiej sesji? Na jakiej okładce chciałabyś się znaleźć najbardziej?
W sensie mówimy o sesjach rozbieranych.
Dokładnie tak.
W tym momencie nie mogę powiedzieć, że nie mam nic przeciwko i absolutnie nie mam. Nagość nie jest niczym wstydliwym. Nagość jest czymś, z czym się rodzimy, więc nie widzę nic w tym wstydliwego. Jeśli oczywiście jest to sesja ze smakiem, z jakimś gustem, jak najbardziej.
Okej. Znajdujemy się na imprezie Playboya. Powiedz, w czym tkwi tak naprawdę siła Playboya? Dlaczego tu jesteś?
Myślę, że to jest taka tradycja światowa już od wielu, wielu, wielu lat. Oglądałam film, który był nagrany z 50-leciem Playboya i wywiodło się z to bardzo takiej subtelnej kobiecości. Kiedyś tak nie było, że nagość na okładce wiąże się z kimś, z czymś wyuzdanym, z czymś, nie wiem jak to nazwać, takim wyzywającym, tylko to było pokazywanie naturalnego piękna kobiety bez ubrań. Więc uważam, że Playboy akurat ma na tyle dużo klasy, że warto jest się pojawić na takiej imprezie.